Dzień dobry Państwu. To, co stoi za mną, to wycięte na razie laserową techniką z płaskich warstw sklejki elementy scenografii do projektu Hajnówka Dostępna, tak naprawdę według projektu Tomasza Samojlika i jego komiksu czy opowiadania, scenariusza, które dla nas specjalnie przygotował. Ten scenariusz będzie, my zrobimy z tego półgodzinny spektakl, który będziemy pokazywać dzieciakom w Hajnówce. One na podstawie tego nagranego przez nas, bo biorąc pod uwagę to, jak to teraz wygląda i biorąc tą sytuację epidemii, prawdopodobnie nagramy to w sterylnych warunkach, takich, w których mamy możliwość, czyli u nas na sali, i będziemy to wysyłać szkołom, które będą mogły wspólnie sobie to dzieciaki oglądać, a potem ich zadaniem będzie spróbować napisać scenariusz na bazie tych przygód, które my pokażemy, które zostały wygenerowane przez Tomka Samojlika, i przysłać do nas dialogi, historie, inspiracje, na podstawie których zmontujemy trzy. Myślę, że to będą trzy. Zobaczymy, jaka ilość, bo jeżeli się okaże więcej, to pewnie z czasem więcej wydamy tego. Trzy komiksy w oparciu o historie, którymi zainspirują się ci najmłodsi, które nam przyślą i Tomek Samojlik z powrotem to obrobi, my to przygotujemy do druku, on przygotuje swoje projekty, swoje postaci, które zawsze uruchomił. Ten żubr Pompik już jest chyba jakoś bardzo z nim związany i rozpoznawalny, wobec czego to są jego przygody, jego rodziny i całej tej sytuacji. Ale nie będę zdradzał szczegółów. Historyjka jest urocza, więc ona się za chwilę pokaże, będziecie mogli to zobaczyć. Chodzi o to, że dalej będziemy to kontynuować jako taki rodzaj współpracy z różnymi środowiskami dziecięcymi, czy to będą dzieciaki ze szkół podstawowych, potem udamy się do miejsca, gdzie jest trochę trudniej z dziećmi, które mają pewien rodzaj defektu i będziemy z nimi również pracować i zobaczymy, co nam się uda wygenerować, a to, co powstanie, wyląduje w bibliotekach szkolnych, w miejskiej bibliotece. Będziemy rozsyłać to autorom, którzy wezmą w tym udział. Teraz na razie widzicie, to jest surowe. Za chwilę będzie malowane, bo nie chcemy na to naklejać naklejek wydrukowanych, tylko będziemy to malować. Artysta to pomaluje, my to umieścimy na wózkach, które będą jeździły i będzie to taka mobilna scenografia, czwórka aktorów, która będzie grała ten spektakl. Opowie Wam całą tą historię. I to już niedługo, myślę, że do końca listopada uda nam się to wszystko przygotować. Jak widzicie, Podstawowe rzeczy są, teraz trzeba się skupić. Jest taki czas, że będzie można ładnie to malować. Także zapraszam do udziału w tym wszystkie szkoły i wszystkie miejsca, które będą miały ochotę z nami pokolaborować w tym projekcie, który ma przybliżyć to, a zarazem zainspirować Was do robienia podobnych rzeczy. Dziękuję i zapraszam.